Kolejny daleki wyjazd, kolejna odprawa. Tym razem bohater ostatniego spotkania z Gdańskiem, Patryk Małecki. Czy zawodnicy grupy Azoty S P R Tarnów są na fali wznoszącej po zwycięstwie z Gdańskiem?
Czy na fali wznoszącej? No jedno zwycięstwo i na pewno będziemy chcieli pójść za ciosem i zdobyć kolejne trzy punkty w sobotę.
Na jakie aspekty gry Kwidzyna drużyna zwraca uwagę najbardziej?
Znaczy na pewno grają szybką piłkę, szybkie wznowienia i starają się też zdobywać łatwe bramki z kontrataku, więc myślę, że to jest główna broń.
Nawiązując do spotkania w Gdańsku, czy Patryk uważa, że postawa bramkarza jest kluczowa do zwycięstwa?
Znaczy na pewno jest, jest ważna i potrzebna. Na pewno łatwiej się gra, kiedy bramkarz odbija, ten margines błędu w ataku też jest większy wtedy. No i na pewno też w głowach chłopaków łatwiej się gra, tak?
Ostatni występ Patryka w Gdańsku sprawił, że wokół jego osoby zrobiło się głośno. Został wybrany graczem tygodnia Superligi. Czy to dla niego dodatkowa presja, czy może dodatkowa motywacja?
Znaczy nie, no, na pewno, na pewno motywujące to jest. Tutaj z tego mie- miejsca też chciałbym podziękować kibicom za głosy, no bo to też dzięki nim. No i nic, będę to dalej ciężko pracował i żeby powtórzyć tak, tak, taki występ.
Ostatniego pytania nie zadam ja. Tym razem pytanie zadaje Patryk. Pytanie do zawodników.
Jaka firma kurierska dostarcza paczki w niedzielę do Gdańska? To jest pytanie do Wojdana.